Kocioł z podajnikiem ślimakowym K B O, model dokładnie K, K M G Duo Ecolux. Jest to model, który ma, posiada cztery drzwiczki. Pierwsze to są do czyszczenia górne. Drugie tak zwany ruszt awaryjny, ruszt wodny. Tu też jest do czyszczenia wnęka, można to wyczyścić, ale mo-, jest możliwość palenia awaryjnego tutaj na tych rurach. E, trzecie drzwiczki od góry. Jest to palnik deflektorem. No i czwarty popielnik z szufladą. Po poprzednim piecu, e, dlatego że padł dużo wcześniej, zostało mi bardzo dużo, e, drewna. Piec, e, siadł po siedmiu latach użytkowania, więc tego drewna du-, bardzo dużo zostało. E, pomysł był, żeby kupić kocioł z podajnikiem ślimakowym na ekogroszek. No ale tego drewna zostało i trzeba było rozwiązać jakoś problem, e, palenia tym drewnem. Początkowo na tym awaryjnym ruszcie zacząłem palić drzewem, ale z racji tego, że odległości pomiędzy rurami są zbyt wielkie, to drewno nie wypalało się do końca i powstawały tak zwane, e, to znaczy, e, zbyt duże kawałki drewna, e, ulatywały do popielnika, nie była czerpana z nich energia, one po prostu tam wygasały, trzeba było do góry dokładać, a z, e, na ruszcie po prostu, e, zbyt wcześnie te kawałki, kawałki dużego drewna jeszcze przelatywały. Więc, e, pomysł był taki, żeby s-, zbudować taki dodatkowy ruszt, e, do tego pieca pomocniczy. Tu jest taki ruszt pomocniczy, który, e, żeśmy pospawali z prętów i z płaskowników. On dokładnie wchodzi na te rury. Pomiędzy tymi prętami są rury. Oczywiście tu są niewielkie prześwity tylko, tak żeby, e, kawałki drewna jak najmniejsze, a w zasadzie to popiół, zlatywał do popielnika. To przecięcie jest tutaj na ten płaskownik od zawieszenia deflektora. Pręty są grube, ten ruszt jest w miarę solidny, oczywiście z jakichś tam prętów złomowych znalezionych gdzieś koło domu. E, spełnia swoje zadanie. E, używam go tylko i wyłącznie wtedy, kiedy palę drewnem. E, nie ma wtedy palenia przy palniku. Palnik jest tylko podgrzewany na tyle, aby nie zgasł. E, palę tylko, e, drewnem, kiedy jestem w domu, kiedy po prostu mogę to monitorować, mogę do tego dochodzić, mogę, mm, sprawdzać, jak się to odbywa. Kiedy nie mam czasu, mm, wyciągam ruszt i, e, pali się po prostu w trybie zupełnie automatycznym.
Pokażę teraz, jak, jak wsadzam ruszt. Jedną ręką ciężko się to robi, ale o, w zasadzie tak. Pomogę sobie hakiem troszkę. Muszę to wypośrodkować tą blachę od tego deflektora. I tu takie niewielkie szczeliny już powstały. O, w zasadzie większe kawałki. Tam jakiś popiół się zebrał. Większe kawałki drewna nie ulatują do popielnika. Wypala się to w miarę ładnie. Wypala się to w miarę ładnie. Tutaj teraz kładę jakieś gazety, ewentualnie, no i na nie drewno. Rozpalam to tak, że otwieram te dolne drzwiczki od popielnika, a nawet jak jest słaby ciąg, to czasami na chwilę otwieram te drugie drzwiczki od palnika, żeby był ciąg. Staram się nie otwierać tego, ani nie przyduszać powietrza. Powietrza piec ma tyle, ile potrzebuje. Na sterowniku ustawiam najniższą temperaturę pięćdziesiąt, tak aby w zasadzie piec nie włączał się w funkcji dogrzewania. Dogrzewam tylko i wyłącznie tym drewnem, które tu wsadzę i palnik co szesnaście minut ustawiam, żeby był przedmuch, żeby tylko nie wygasło w na palniku, żeby tylko nie wygasło na palniku i w zasadzie nie dopuszczam do tego, żeby palnik się włączał na tyle, żeby zaczął dogrzewać. Temperatura zawsze na piecu staram się drewnem uzyskać wyższą niż te pięćdziesiąt stopni, żeby, żeby on po prostu nie przechodził w tryb dogrzewania, tylko zawsze był w trybie podtrzymania ognia. A zazwyczaj jeśli palę drewnem, temperatura, którą uzyskuję, jest powyżej sześćdziesięciu stopni, dlatego że nie smoli mi się piec, nie smoli mi się komin, jest po prostu czyściutko, ładnie się to wypala, nigdzie się nie leje żadna smoła. Także no teraz jest akurat przewiew, trochę zakopci. Po rozpaleniu pokażę, jak to wygląda. Na ruszt awaryjny nałożyłem już e, papieru, żeby się to rozpaliło. Później po prostu podrzucę to drewnem, które posiadam. E, ruszt awaryjny, o, tutaj za chwilę zacznie się ogień na tyle duży, że się ten papier u góry odpali.
Żeby ten papier się odpalił, musi być popielnik otwarty. Kiedy popielnik nie jest otwarty, to on zacznie się tlić, ewentualnie nie odpali się. W momencie, kiedy buchnie, papier się odpali. E, obniżam tak temperaturę, żeby podajnik i wentylator już nie, pra-, nie pracował. E, można na dwa sposoby rozpalić. Albo tak jak ja, czyli włączając palnik ustawiać temperaturę wyższą niż, niż jest, żeby piec podjął próbę podwyższenia tej temperatury, albo po prostu e, odpalić ten papier e, zapalarką, jakąś zapałkami, czy w ten sposób właśnie. Jak widać, już papier, papier się zapalił. Ruszt ten dodatkowy pospawany jest wsadzony. Możemy wsadzić jakiegoś klocuszka drewna, żeby się już powoli zamykamy. Dół jest cały czas otwarty. U góry temperatura już podskoczyła do sześćdziesięciu dwóch stopni. Zadana jest pięćdziesiąt. Podajnik nie podejmuje pracy. W zasadzie e, zauważyłem, że nie ma takiej możliwości w tych piecach, żeby palić jednocześnie e, w trybie automatycznym i jednocześnie, żeby wrzucić jakiegoś klocka na ten ruszt wodny, dlatego że ten klocek nawet po kilku dniach, on się nie spali, on nie dodaje energii, on się zaczyna tlić, nic w zasadzie się z nim nie dzieje. Albo to robimy w trybie automatycznym w tych piecach, albo to robimy w trybie takim jak, jak ja, zupełnie eliminując e, palnik, żeby w ogóle się nie palił, lub e, obniżając tak temperaturę, żeby palnik tylko był w funkcji jakby podtrzymania, żeby nie trzeba było e, później rozpalać na nowo. Ja tak, bo czasami cały dzień palę drewnem, na wieczór nie chce mi się drugi raz po prostu odpalać palnika, więc, więc on jest co szesnaście minut, jest tylko przedmuch, nie wygasa, e, bardzo małą ilość węgla e, wtedy piec e, spala przez dzień, głównie temperaturę dobija przez drewno, popielnik jest zawsze otwarty. Temperaturę staram się, tak jak już mówiłem wcześniej, utrzymać powyżej sześćdziesięciu stopni, żeby był piec czyściutki, komin czyściutki, jak najbardziej ekologicznie tym drzewem palić. E, Także nie ma innej możliwości. Aha, i no drzewem palę zazwyczaj tylko wtedy, kiedy yy, idzie ciepło na grzejniki, dlatego że ciepło wytworzone przez to drzewo jest na tyle duże, że nie ma możliwości, żeby tylko boiler w trybie letnim podgrzać, dlatego że zbyt duża ilość ciepła w zbyt krótkim czasie jest i po prostu piec by zagotowało, więc yy, no ja teraz rozpalam, bo jest taki chłodniejszy dzień, sześćdziesiąt dziewięć stopni. Włączę sobie pompę teraz na grzejniki, odkręcę zawór i popuszczę trochę.
Popuszczę trochę ciepła. Na zaworze trójdrożnym muszę po prostu obserwować piec, co się dzieje. Na zaworze trójdrożnym daję coraz to więcej ciepła na grzejniki, dlatego żeby nie spadło poniżej pięćdziesięciu stopni, bo piec by podjął, sterownik by podjął próbę dogrzewania ekogroszkiem, bo podajnik cały czas jest włączony, ten przedmuch jest co szesnaście minut, czasami co czternaście ustawiam. No, czasami jeszcze tutaj na początek nawet i ten uchylę. O, tu się już sypie jakiś tam popiołek z góry, to z papieru. No, tu podajnik jakoś się tam lekko żarzy. On nie wygaśnie, można cały dzień tak palić i na wieczór odpali się bez problemu. No, siedemdziesiąt jeden stopni. trzydzieści procent wody jest puszczone na grzejniki, siedemdziesiąt procent jest na powrót puszczone. Zaraz będzie temperatura na piecu spadać. I w zasadzie tak wygląda palenie w trybie awaryjnym w tych piecach z podajnikami. W tym przypadku jest to piec K B O Duo Lux, Duo Ecolux. Jeśli chodzi o wodę, ciepłą wodę użytkową, ustawiam teraz na siedemdziesiąt pięć stopni, dlatego to jest takie moje zabezpieczenie, żeby dogrzewało boiler cały czas, ponieważ kiedy mi się termostaty pozamykają grzejniki, to temperatura by wzrosła. Ja nie chcę popielnika przymykać, bo wtedy piec zaczyna kopcić, piec z drewna wydziela się taka smoła, oblepia piec, oblepia komin. Także no to taki jest mój sposób na to, żeby spożytkować to drzewo, które posiadam już. Jeszcze temperatura spada sześćdziesiąt siedem stopni, sześćdziesiąt sześć. No, przemierzam, przemieszam tam hakiem, dołożę jeszcze drzewa, żeby się to bardziej rozpaliło. W piecu rozpaliło się już na dobre. Na zaworze trójdrożnym mam sto procent ustawione na grzejniki, dlatego że no tak ustawiam, kiedy palę drewnem, żeby sto procent szło na grzejniki. Tu mam dwa takie termometry, na jednym prawie że nic nie widać, bo już się bateria kończy. To jest zasilanie, to jest powrót. Ta, ta sama temperatura akurat jest. W momencie, kiedy palę tylko w trybie automatycznym, do w granicach, na zaworze trójdrożnym w granicach od pięćdziesięciu procent na grzejniki do siedemdziesięciu procent na grzejniki włączam, a te trzydzieści czy pięćdziesiąt procent włączam na powrót. Ale kiedy palę drewnem, no to teraz akurat kiedy rozpalałem, to startowałem z grzejnikami, także zaczynałem od trzydziestu procent, żeby zbyt zimna woda nie wpływała na piec, żeby go nie chłodziła.
No i skończyłem teraz na stu procentach. Jak często chodzę dokładać? W takim trybie jak ja palę, jak często chodzę dokładać? Czyli tak, popielnik mamy cały czas otwarty. Jak widać, żywym ogniem pali się tutaj. Są, jest tam dwa klocki, trzy. Klocki są wrzucone do, do pieca. Jak jest ciepło na zewnątrz, no to tam dwa klocki się jakoś tam wypalają. Nie, nie chce się palić jeden klocek. Bardzo, bardzo rzadko kiedy mi się jeden, jeden klocek pali. Także bliźniaczo one muszą być ustawione, więc czasami jeden się wypala, drugiego dokładam i tak chodzę do co trzydzieści minut, czterdzieści albo co godzinę niekiedy. Jeden grzejnik w łazience mam puszczony, tak że on jest bez, bez termostatu puszczony, to mniej więcej chodzę <laughs> organoleptycznie, sprawdzam mniej więcej jaka jest temperatura, czy muszę już iść, czy jest za wysoka temperatura, czy jest za niska. No niestety trzeba to monitorować. Może to nie jest jakieś tam super ekonomiczne wykorzystanie tego pieca, dlatego że palimy na, nad rusztem wodnym, czyli ten ruszt nie jest tak de facto za bardzo ogrzewany tym drewnem. No ale to jest jedyna możliwość, żeby spalić drewno, które pozostało po piecu, który był zasypowy. Temperaturę powyżej sześćdziesięciu stopni utrzymuję, dlatego że no tak też czytałem gdzieś w, w różnych, na różnych forach, że to jest najlepiej, że się nie smołuje, że się komin nie niszczy. Ekonomicznie może nie najlepiej, ale ekologicznie pewnie tak. To spalanie jest takie lepsze, żywym ogniem się wszystko pali. Na zewnątrz jakby iść teraz zobaczyć, to widać w ogóle, że, że no nie palimy drewnem. No drewno jest suche, no ale jakby było nawet troszeczkę mokre, niekiedy takie posiadałem, no to też jak się rozpali porządnie w piecu, to już no nie ma tego dymu z komina, nie śmierdzi. No jest to, myślę, że do, dobre rozwiązanie. No. Po co mieć piec w miarę ekologiczny i palić nieekologicznie, to też jest bez sensu, więc e, daję mu tyle powietrza, ile potrzebuje, a dawki, e, moc jego steruję tylko tym, ile klocków dorzucę. Jak temperatura spada, to wrzucam dwa klocki. Jak się utrzymuje i się wypala, no to jeden klocek dorzucam. No i tak to wszystko, tak to wszystko e, wygląda. Mam nadzieję, że film w jakiś sposób komuś pomógł. Może ktoś jest w takiej sytuacji jak ja, że zostało mu dużo e, drewna po poprzednim piecu, poprzednim piecu zasypowym, takim zwykłym, starym. Mm, no to można to wykorzystać. Ja raczej palę na wyższych temperaturach. Piec zasypowy poprzedni wytrzymał siedem lat, dlatego że był przewymiarowany i chodził na niskich temperaturach, czterdzieści osiem stopni, bo był przewymiarowany. Grzejniki też są w domu przewymiarowane. Zim już nie ma teraz też takich, więc no, ten piec w trybie automatycznym bardzo fajnie funkcjonuje, ale w trybie no, zasypowym jakikolwiek inny piec, gdyby był jeszcze przewymiarowany, no to jest bez sensu takie palenie, bo się niszczy wtedy piec. No.
Jeśli się film chociaż troszeczkę podobał, to i pomógł, to łapkę w górę. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich.